Klucz do szczęścia jest w tobie. Sekret Jakuba. Na skraju wioski mieszkał młody pielgrzym, Jakub. Nie szukał świątyni ani gór. Jego podróż prowadziła do wnętrza, do ukrytego świata serca. Na początku spotkał ciszę. Była jak brama, której trzeba dotknąć, aby wejść głębiej. Za ciszą pojawiły się obrazy chciwość, pożądanie i gniew. Były jak strażnicy, którzy pytali: czy masz odwagę spojrzeć w nas bez ucieczki? Jakub uklęknął i odpowiedział: nie będę z wami walczył, bo z ciemnością sam nie wygram, ale duchowa miłość jest światłem. Jeśli je przyjmę, ona przemieni nienawiść w miłość, zazdrość w satysfakcję, gniew w wybaczenie, strach w poczucie bezpieczeństwa, złość w zrozumienie i cierpliwość, chciwość w miłosierdzie i hojność, pożądanie w jedność z Bogiem. Wtedy serce otworzyło się jak świątynia. W jej wnętrzu płynęła RzekaŚwiatła, a każdy oddech był modlitwą. I jak niebiańska melodia pojawił się starożytny tekst, echo zasłyszanych niegdyś słów: kto czerpie szczęście z wewnątrz, kto aktywny jest wewnątrz i pełen jest wewnętrznej radości i światła, ten jest szczęśliwą osobą i jest prawdziwie doskonałym mistykiem. Jest on wyzwolony w najwyższym i ostatecznie osiąga najwyższego. Jakub zrozumiał, że duchowy świat nie jest gdzieś daleko. On mieszka w nim samym, w głębi serca. A teraz czeka go praca i wysiłek, aby ten stan osiągnąć.